Witam serdecznie na moim kanale, witam Pana. Dziś chciałam odpowiedzieć na Pana pytanie. Karty przełożyłam i wylosuję dla Ciebie trzy karty. Sedno, Król kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Mag. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka monet. Sedno, Król kielichów. Król kielichów jest osobą wrażliwą, która głęboko przeżywa. On potrzebuje miłości, czułości, opieki i takiej troskliwości. Może być skryty i niekiedy bierny. Król kielichów ma słabość do alkoholu. On nie zawsze potrafi poradzić sobie z emocjami. Natomiast z natury jest bardzo dobrym człowiekiem, który posiada dużo empatii, ale niekiedy może poczuć się zagubiony. W pracy decyduje się na decyzje, z którymi czuje się dobrze czy swobodnie. Karta Król Kielichów zawsze niesie dobre rokowania na przyszłość. Ten stan jest przejściowy. Od października dwa tysiące dwudziestego będziesz czuł już taką lekką poprawę. Co wychodzi naprzeciw? Mag. Człowiek czuje słabość, nie ma mocy. Czuje zahamowanie. Mag na tej pozycji pokazuje depresję. Człowiek czuje lęk, niepokój. Ten strach tkwi głęboko w podświadomości. Przyczyny lęku mogą pojawić się w śnie. Sen może przynieść odpowiedź, dlaczego człowiek czuje taką niemoc i lęk. Wynik? Odpowiedź? Szóstka monet. To jest takie przywrócenie sprawiedliwości w niesprawiedliwym świecie. Człowiek nie skupia się wyłącznie na zdobywaniu, ale potrafi odnaleźć radość z dzielenia się z tym, co zdobył. Człowiek po czasie dojrzał albo dojrzeje, że jak ważna jest równowaga i sprawiedliwość w sprawach materialnych. Pokazana jest tutaj również nierówność w partnerstwie, w którym jedna ze strony przede wszystkim daje, a druga wyłącznie bierze.
W nieustannej pogoni za pieniędzmi człowiek nieświadomie wciąga się w zależność. Przez to równowaga szalwagi może ulec zachwianiu. Narzucając sobie jakiś rodzaj obowiązków, możemy poczuć, że dawanie przychodzi nam ciężko. I strona przeciwna może nas lekceważyć. Lekceważyć nasze dobro. A to może być później dla nas bolesne i to może być dla nas później trudne. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Dbaj o siebie. Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Klara Tarot.